Hejka, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Let's Play G T A Online. W tym odcinku jesteśmy na złomowisku, znowu, i rozpoczniemy sobie usługę holowniczą. Mam nadzieję, że niedaleko, tak żeby to był miły, krótki, szybki odcinek. Klasy, asy, dwa kilometry. Przeżyjemy, niedaleko. Okej, jesteśmy na miejscu. Zabieramy i wracamy na złomowisko.
All right, bring the car in. We'll salvage the parts and get paid in no time.
No, już jesteśmy w sumie niedaleko, pomimo tego, że pokazuje ponad kilometr, a my mamy dosłownie kilkaset metrów.
Samochód dostarczony. Usługa holownicza. Odzyskano pojazd A C. No to co? Dobrze idzie. Ten już jest rozbierany. Bierzemy się za kolejny. Mam nadzieję, że niedaleko. Co my tu mamy? Albany Emperor. Dwa i pół kilometra. Da się zrobić. Niedaleko powinno być. Właściwie to chyba jeszcze w Los Santos jest. Także rzut beretem mamy dosłownie. Emperor jest na Del Perro, here Los Santos, więc jeszcze to jest Los Santos, ale stąd to pierwszy raz cokolwiek odholowuję. Gdzie on jest? Trzeba go podnieść chyba do góry. Okej, no i jedziemy dalej.
Pierwszy raz mi się samochód odczepił. A myślałem, że to niemożliwe. Dobra, jedziemy dalej.
All right, bring the car in. We'll salvage the parts and get paid in no time.
No i jesteśmy już praktycznie na miejscu. Parę set metrów, parę dziesiąt metrów. I samochodzik dostarczony. Może w jednym kawałku, ale troszkę uszkodzony. W każdym razie dotarł do celu. Usługa holownicza, odzyskano pojazd Albany Emperor. Super. No i dwa podnośniki są zajęte, co znaczy, że nic więcej nie możemy zrobić.
Okay, we'll strip that thing to pieces and get the deal done.
Także na tym sobie kończymy ten odcinek. Jeśli wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subika i komentarz.
Catch you later.
Hej!